Z poprzedniego odcinka wiesz już, jak powiedzieć po angielsku, jak często coś robimy. Czy to zawsze, często, czasami, nigdy i tak dalej. Ale co jeśli chcesz podać dokładną liczbę tego, co robisz w ciągu dnia, tygodnia czy też miesiąca? Dziś odkryjemy, jak to zrobić. A na koniec mam dla Ciebie specjalny quiz, który sprawdzi, czy opanowałeś dzisiejszy temat. Ja jestem Greg z Nightingale i od lat uczę języka angielskiego. Bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Spójrzmy sobie najpierw na te wszystkie słówka, które poznaliśmy na poprzedniej lekcji. Popatrzmy. Always, czyli na przykład zawsze, often, czyli często. Ale co tak naprawdę to znaczy, że ja robię coś często albo zawsze? No nie mam tutaj jakiejś konkretnej, dokładnej liczby, ilości, ile coś razy robię. Ale jeżeli chciałbym wyrazić to bardziej precyzyjnie, to muszę powiedzieć to troszeczkę inaczej. Spójrzmy sobie na przykład. Once a year I go to the dentist, czyli raz w roku chodzę do dentysty. Podaliśmy tutaj, powiedzieliśmy, ile razy wykonujemy coś w danym przedziale czasowym, w tym wypadku w roku. I użyliśmy sobie wyrażenia once a year, co oznacza raz w roku. A co jeśli chcielibyśmy powiedzieć, że dwa razy w roku? To wtedy użylibyśmy słowa twice a year. Twice a year, czyli dwa razy w roku. Natomiast od trzech razy wzwyż sprawa wygląda nieco inaczej. Spójrzmy. Three times a year. Three times a year, czyli trzy razy w roku, trzy razy na rok. I tak dalej, i tak dalej. Później już normalnie liczymy. Nie ma jakichś specjalnych słówek, tylko four times a year, five times a year i tak dalej, i tak dalej. Ale my nie chcemy mówić tylko, że robimy coś raz w roku. Przecież robimy też rzeczy raz na miesiąc, dwa razy na tydzień, trzy razy w ciągu dnia, prawda? Więc jak to zrobić? Bardzo prosto. Musimy po prostu to słówko year zastąpić słówkiem, którego chcemy użyć. W tym wypadku albo dzień, albo miesiąc, albo tydzień, tak? Zobaczmy. Możemy na przykład powiedzieć once a day. Raz dziennie, raz na dzień. Twice a week. Dwa razy na tydzień, dwa razy w tygodniu. Three times a month. Trzy razy w miesiącu, trzy razy na miesiąc. Tutaj oczywiście możecie mieszać. Możecie powiedzieć once a week, once a month, twice a month, twice a day i tak dalej, i tak dalej, w zależności od potrzeby. No dobrze, ale czy możemy powiedzieć to trochę inaczej? Możemy. Jeżeli nie leżą Wam te słowa twice i once, Możemy to zupełnie zamienić na coś innego. Ja osobiście te słowa lubię i wolę. Brzmią one bardzo naturalnie w języku angielskim, ale kto co woli. Zobaczmy, jak to wygląda. Mamy once a day, czyli raz na dzień. Możemy tutaj po prostu powiedzieć one time a day. One time a day. Tak samo jak mieliśmy twice a week, na przykład, bo tutaj po prawej stronie zapisałem, możecie dać day, week, month, nawet year, co tam sobie chcecie. Można to po prostu powiedzieć two times a week. Oczywiście zwróćcie uwagę, że one time, no to już nie ma tego s-a, bo to jest tylko raz, ale two times już musimy ten s dodać, bo to już wyraża liczbę mnogą. No i tak samo od trójki, tak jak mówiłem wzwyż, nie macie już raczej możliwości, po prostu liczycie ile razy, czyli three times a month. Ok? Zróbmy sobie kilka przykładów. Dlaczego ja Was w ogóle tego uczę? Spójrzmy sobie na przykład numer jeden. I always drink coffee. Ja zawsze piję kawę. Ale co to tak właściwie znaczy, że ja zawsze piję kawę? Ja mówię tak za bardzo ogólnie. Ktoś może potrzebuje konkretnej informacji. Może mój lekarz potrzebuje konkretnej informacji. Ile kaw dziennie w tygodniu wypijasz, tak? No oczywiście ja mogę powiedzieć coś takiego. I drink coffee every day, czyli piję kawę codziennie. Hmm. No wciąż, wciąż mój lekarz nie za bardzo wie, ile ja tej kawy tak naprawdę wypijam, bo mogę pić jedną dziennie, a mogę pić dziesięć, tak? Więc po to nam to jest potrzebne. I na przykład jak powiem I drink coffee three times a day, czyli trzy razy dziennie piję kawę, to mój lekarz nie ma już pytań, bo jestem bardzo konkretny. Dobrze, ale teraz tak. Czy ja muszę zawsze te słówka dawać na koniec? Nie. Możemy dawać albo na początek, albo na koniec. I w tym wypadku mogę również powiedzieć three times a day I drink coffee. Nie ma tutaj żadnego znaczenia. Kolejny przykład. Popatrzcie. She often goes to the gym. Ona często chodzi na siłownię. Jeszcze raz, co to znaczy, że ona często chodzi na siłownię? Dla niektórych często może znaczyć, że raz w tygodniu, dla niektórych często może znaczyć, że raz w miesiącu, a dla innych będzie to dopiero kiedy trzy razy pójdziemy na siłownię. Więc znowu nie podajemy tutaj konkretnej informacji, a ja bym bardzo chciał się dowiedzieć, nawet pewnie mój lekarz by się chciał dowiedzieć, jak często na przykład uprawiam sport albo właśnie chodzę na siłownię.
Więc co możemy z tym zrobić? Możemy powiedzieć coś takiego. She goes to the gym twice a week. Czyli ona dwa razy na tydzień chodzi na siłownię. I teraz już wszystko wiemy, że na pewno jest dosyć wysportowana, skoro dwa razy na tydzień regularnie chodzi sobie na siłownię. I tak samo jak w przykładzie poprzednim, możemy to dać na początek, czyli twice a week she goes to the gym. Tak jak obiecałem, nadszedł czas na quiz. Więc co jest waszym zadaniem w tym quizie? Waszym zadaniem w tym quizie będzie uzupełnić zdania według własnego upodobania, czyli tak jak to u was w życiu wygląda. Czym będziemy uzupełniać? No, naszymi fantastycznymi słówkami. Po prawej stronie mamy once, twice, albo one time, two times, raz, dwa razy, three times, trzy razy. I na górze naszej tablicy mamy a day, czyli dziennie, na dzień, a week, tygodniowo, na tydzień, a month, w miesiącu, every day, każdego dnia. Zobaczmy sobie, jakie mamy pierwsze zdanie do uzupełnienia. Bardzo ważne. I have English lessons. Po lewej i po prawej stronie zostawiłem Wam miejsce, bo tak jak mówiłem, możecie albo wstawiać te wyrażenia na początku naszego zdania, albo na końcu naszego zdania. Na przykład I have English lessons every day. Codziennie mam lekcję angielskiego. Bardzo serdecznie polecam Wam nastawić się na takie myślenie, że angielski powinien być codziennie. Angielski nie jest przedmiotem szkolnym, który można mieć raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu. Angielski jest przedmiotem, który powinien być codziennie, jeżeli chcecie się go nauczyć. Dobra? Zobaczmy sobie, co mamy w dwójce. I read a book. Ja mogę powiedzieć I read a book every day, bo taka jest prawda. Czytam jakąś książkę codziennie. Dobra? Trójeczka. I work every day. To też prawda. I go shopping, czyli chodzę na zakupy. I go shopping once a week. Raz w tygodniu. I drink coffee. To już chyba mówiłem. Lubię kawę. I drink coffee three times or four times a day. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, jak to wygląda u Was. Poćwiczcie, a ja to jak zwykle z chęcią sprawdzę. Moi drodzy, to już wszystko na dzisiaj w tym odcinku. Oczywiście polecam Wam cofać się w tym kursie i powtarzać inne rzeczy, tak jak teraz tutaj macie odcinek poprzedni albo powrót do playlisty całego kursu. Ja się już dzisiaj z Wami żegnam, dziękuję Wam za uwagę, no i oczywiście cześć, trzymajcie się, ćwiczcie swój angielski codziennie.